No właśnie, no turbina rok, miesiąc czasu dokonała swojego żywota. Skończyła się, znaczy skończyły się najprawdopodobniej łożyska tylko, no ale to trzeba wiadomo tam wleźć, rozebrać ją, wymienić i tak dalej, albo co, no jest na gwarancji, mogę wysłać na gwarancję. Nie pamiętam, czy tam jakieś paragony były, miałem, czy one potrzebne, muszę przejrzeć wszystko, co mi tam po niej zostało. Jeszcze decyduję, czy, czy ją będę wysyłać na gwarancję, czy sam będę łapy pchać. Powinienem odesłać na gwarancję tak naprawdę, bo zrobić, wstawić takie łożyska, żeby to podziałało rok i zdechło, no to to masakra jest, no nie? Ale wieje. <laughs> Widać, że się ustawia do wiatru, ale nawet nie drgnie. No. A panel oczywiście, no co? Panel jak panel. Działa, tak? Zamontujesz raz i działa. Mogą, co? Mechaniczne jakieś uszkodzenia mogą powstać, ale to no, z winy użytkownika, no nie? No samo z siebie przecież się nic nie stanie. No a wiatraczki, no niestety, ale one mają elementy ruchome i jest tam kilka rzeczy, które mogą się zepsuć i wcześniej czy później na pewno się zepsują. W przeciwieństwie do paneli.